Cześć! Minęło kilka dni i udało nam się kupić używany bagażnik dachowy Thule. Jest już założony, to są stalowe belki, standardowe stopy, adaptery do Forestera dokupione do niego. Ma nośność 100 kg, bo tamten miał 75. Gdzie jest założony? Założyliśmy go przed chwilką. Zakładanie namiotu jest o tyle angażujące. Zapomnieliśmy o tym, żeby włączyć kamerę. Dopiero nam się przypomniało, jak położyliśmy namiot.
Brzuchu nie masz.
Cieplutko, milutko, nie? No, przy piecyku tak, brakuje ci ciepełka, co, słodziaczku?
Nawet nie ma siły mruczeć.
Mama, ja mogę tutaj dodać kulki?
Co byś chciała, misiu?
Mogę tutaj dodać kulki?
Nie, nie wrzucaj tam kulek.
To mogę tutaj?
Tutaj też nie można wrzucić kulek.
A, nie można.
Wiesz, gdzie wolno kulki? Tam na planszę można rzucić kulki.
Na kolaje.
7.
Jak tam pomiary?
Spoko, 20, 27. 27. To nie ma sensu tego filmować, kto to będzie obrabiał. Więcej miejsca, żeby tutaj manewrować. Na tamtym bagażniku było faktycznie dość nisko, a tu jest bardzo swobodnie. Do tamtego bagażnika dociąłem śruby, ale okazuje się, że ta docięta grubość jest tak samo dobra.
Drabinka już prawie przymocowana.
Jedziemy na nasz pierwszy biwak pod namiot dachowy. Na jedną noc niedaleko domu, także bez jakiejś tam spiny, z pakowaniem. Mamy zabrane trochę drewna, mamy zabrane trochę ciepłych rzeczy, kocyki, poduszki. Ty, ja tylko dwie poduszki wziąłem.
Ja mam swoją.
A ty masz swoją? To ja nie mam poduszki, tak?
Ręka, pokaż się.
Co to za? Ty w ogóle coś widzisz? Nie.
Dobrze?
O, jakie fajne torebki.
Pierwszy raz rozkładamy tak całkiem, całkiem ze wszystkim, nie?
No.
To są na buty.
Ups.
Na YouTubie widziałem gościa, który robi brykiet z liści.
Jo?
Jo. Ma normalnie...
Ale prasuje je czy coś?
Prasuje je.
Aha.
Bierze z liście, gdzieś tam je chyba suszy.
No.
I potem robi je w kostki.
No i fajnie. Cześć widzowie!
Jesteśmy na naszym pierwszym w życiu w ogóle obozie pod namiotem dachowym na samochodzie. Kupiliśmy taki namiot niedawno.
Przez jakiś czas, znaczy nie używaliśmy go do tej pory, bo nie było jak, bo borykaliśmy się z doborem odpowiedniego bagażnika bazowego, ale już mamy taki bagażnik, założyliśmy namiot. No i jest weekend i wybraliśmy się, jeszcze jest w miarę ciepło. Jest ostatni weekend października, dzisiaj w nocy jest zmiana czasu. Także będziemy tutaj o godzinę dłużej.
O, świetnie, no.
No i będziemy nocować w naszym namiocie dachowym. Pod namiotem dachowym będziemy spać pierwszy raz. Wydaje się to bardzo, bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o komfort, bo namiot dachowy jest duży, przestronny, ma twardą podłogę.
Łatwo się rozkłada, łatwo się składa.
Łatwo się składa. <laughs> Tak, to są takie ten.
<laughs> Nie
Jesteśmy z dzieciakami, one śpią, zasnęły po drodze, mimo że od domu jesteśmy chyba może 10, nie, to nawet nie jesteśmy, nie wiem, mniej.
wiem. Z pół godziny drogi.
Także daleko naprawdę nie jesteśmy od domu. No ale mieszkamy na Kaszubach, więc tutaj takich miejsc dookoła domu to mamy miliony.
Cześć.
Cześć!
Chcecie czekoladę?
Pokaż do kamery. No, piękna czekoladka. Mogę trochę?
Pewnie.
Dzięki.
Masz. Nie.
Ja pokażę ser do kamery.
A powiedz o nim. I trochę dalej kucnij.
Pięknie pachnie. Aha.
No.
To jest ser z niepasteryzowanego mleka krowiego z czarnuszką.
O. A kto go robił?
Ja. Dojrzewał 2 miesiące, nawet chyba troszkę dłużej. Pyszny.
Pokaż, czy jest pyszny.
No jest kurczę pyszny. <laughs> Śmierdzi. Śmierdzi jak skarpety.
Ale świeże czy brudne?
Nie, no takie wiesz, przechodzone. <laughs> Pyszny. Chcesz?
No, daj.
Trzymaj.
Miam.
<laughs>
Uwaga, kręcę z ręki.
Okej.
Cóż to jest ciekawego tutaj? No, ognisko widzę pięknie wygląda.
Kiełbaski robimy.
Mama?
Doglądamy. O, dziękuję ci, kochanie.
Dobra, chodźmy zobaczyć łabędzie, o których Erinka mówiła. Słoneczko już zaszło. Pięknie tu jest. A łabądek nie chce przypłynąć do nas?
Nie.
No to szkoda.
Oni nie lubią ciągle bułek.
Nie lubią bułek?
Nie.
Fajnie takie łabędzie mają.
Tak.
Sobie mogą pływać, nie?
Tak.
Tak. <laughs> Nie dogonię cię chyba. Chyba cię nie dogonię.
Widzicie, co się dzieje?
A tam są też łabędzie.
Efinka.
Bardzo fajne miejsce, nie?
Tak.
Na biwak z dzieciakami.
Tak, jest tu bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie.
Masz jeszcze ten swój ser pyszny?
No, mam na desce.
No.
Tak jakby było.
Dobra, to gejen?
Wir gehen, my idziemy z mamą po drewno.
Gejen.
Kto idzie z nami?
Jest tutaj w namiocie.
Ty to pilnuj z tego naszego obozowiska.
One już słuchają.
To jest w ogóle takie miejsce, gdzie w latach 90. chyba był ośrodek wypoczynkowy. Znaczy w latach 90. to się skończyło jego funkcjonowanie. Tutaj widać, że tutaj stał jakiś domek, bo tu jest taki betonowy fundament pod tymi liśćmi. A tam są takie fajne schody na wzgórze. Jest też dużo pozostałości po mostach. Ten w ogóle wygląda, jakby był zadaszony. To są takie piękne grzyby.
Zobaczymy grzyb.
Nie wiem dokładnie, co to jest, ale są niesamowite. <laughs> Blok mieszkalny dla ptaków.
Jo. Blok mieszkalny. Szeregowiec, przepraszam. Panej.
Dużo tu tych budek bardzo, nie?
Może tutaj są kamery.
Może są.
A ty? Nie no ja...
O. No dobra.
Ta łódka ma po środku takie ażurowe ścianki w jednym miejscu.
Pokażemy je, no.
Wygląda, nie wiem, co to jest, ale wygląda, jakby to była taka komora, w której jest woda i w której można przechowywać ryby. Tu chyba było tak jednak, że większość domków była tutaj właśnie w dole. A tam na wzgórzu, z którego teraz schodzę, może... Trudno powiedzieć, co tam mogło być. Tam jest dość dużo drzew. Fakt, że to pozarastało, ale nie widać żadnych fundamentów, żadnych pozostałości.
No i jesteśmy już przy naszym obozowisku. Ognisko dogasło. Namiot już zwinięty. Właściwie pozostaje nam zapakować resztę rzeczy, głównie takich kuchennych. I właściwie będziemy opuszczać nasz obóz. Ja będę filmował, jak się pakujecie, nie? Żeby był pamiątkowy film z pakowania.
Może serka na rozluźnienie?
No dobra. O, dziękuję, jaki pyszny serek.
Pyszny serek, nie?
To jest ten sam, co jedliśmy na biwaku?
Nie, nie, to jest już nowy, dzisiaj rozkrawałam. Z pieprzem.
Super, trzeba jakieś wino do niego otworzyć. No dobrze. Usiedliśmy tutaj, żeby podsumować filmik o namiocie dachowym. Właściwie spędziliśmy już w tym namiocie pierwszą noc. Jak do tej pory niestety jedyną. Przyszedł listopad, zrobiło się brzydko, pochmurno, ciemno.
Pada.
Nie, nie pada. Jest o godzinę wcześniej się robi ciemno, już o 5 praktycznie. Także nie wiem, czy jeszcze gdzieś pojedziemy, może się uda, ale mniejsza o to. Jakie są nasze wrażenia?
Wrażenia bardzo fajne. W zasadzie spaliśmy w czwórkę z dwójką małych dzieci. Było miejsce, było w porządku.
No my tu mamy 160, nie?
Tak.
Nie są super komfortowe takie warunki, jak są dzieciaki. Bo jeżeli macie dzieci, to wiecie, że dzieci zajmują więcej miejsca jak śpią niż dorośli.
No, każde łóżko jest za małe.
Więc powiedzmy, że <laughs> nawet jakbyście mieli 220, to z dziećmi będzie i tak za mało miejsca. No. Ogólnie z takich technicznych kwestii, no to padło ostatecznie na te belki stalowe Thule jako bagażnik bazowy pod namiot. I one się sprawdziły dobrze, tam się nic nie działo. W nocy jak spaliśmy było około 10 stopni, więc całkiem ciepło. Natomiast na wewnętrznych ściankach namiotu skropliła się woda przez noc. No bo my grzaliśmy ten namiot od wewnątrz, gdzieś tam różnica temperatur się pojawiła i ściany od namiotu były mokre, co poniekąd może być jakimś
Mhm.
Nie wiem, utrudnieniem, komuś może to się nie podobać, no ale to jest zjawisko fizyczne, co właściwie nie do uniknięcia. No chyba że się jakieś tam dogrzewacie jakimś webastem czy coś. My się nie dogrzewaliśmy niczym i właściwie wydaje mi się, że zupełnie bez sensu jechać pod namiot. No może przy minusowych temperaturach to ma sens, ale przy 10 jak jest w nocy, to bez sensu jest włączać jakiekolwiek ogrzewanie. W końcu po to się wyjeżdża na łono natury, żeby doświadczyć tej natury, nie? A nie czuć się komfortowo jak w domu. Zawsze można do spania założyć czapkę i skarpety. Namiot dachowy Wild Camp, który kupiliśmy, kosztował nas około tam 4,5 tysiąca, plus do tego belki to kupiliśmy używane, więc pewnie w 5 tysiącach byśmy się zamknęli. Czy to dużo, czy to mało, to już w sumie każdy oceni sam. Wild Camp to polski producent namiotów dachowych, który robi chyba najprzystępniejsze cenowo namioty dachowe. Nie widziałem innych namiotów nigdy, ale nie wydaje mi się, żeby jakościowo odbiegały od droższych produktów. Są bardzo fajne, są przystępne cenowo, co jest ich bardzo dużą zaletą, bo właściwie w Polsce, jeżeli widzicie kogoś z namiotem dachowym na samochodzie albo gdzieś na jakimś filmiku, to zazwyczaj jest to Wild Camp, głównie dlatego, że mają dobrą cenę i jakość też jest bardzo przyzwoita. Także my osobiście jesteśmy zadowoleni z zakupu i polecamy wszystkim, jeżeli możemy w tej kwestii się wypowiadać, bo jesteśmy dopiero po pierwszej nocy. Ale sama idea i koncepcja spania na dachu samochodu wydaje się bardzo pomysłowa. Macie na dachu, na aucie komfortowe miejsce do spania. Więc nawet jeżeli nie jedziecie gdzieś na wakacje, a przemieszczacie się tylko, powiedzmy, <laughs> nie wiem, jedziecie w delegację na drugi koniec Polski, a jest lato, samochodem, to też taki namiot jest ciekawą opcją, żeby się przenocować. Czy nawet na jakimś mopie, czy gdzieś na jakimś miejscu biwakowym.
Tak, jest takie poczucie niezależności po prostu. Jak potrzeba, to można się chwilę przespać. Namiot się szybko rozkłada, szybko się składa. Wszystko, co tam potrzebne do spania, można mieć w środku. No.
To prawda.
Wygoda, wygoda.
Jest komfortowy, wygodny. Ty, a nagrywanie włączyliśmy? Tak. No i to w sumie wszystko. Gwoli podsumowania. Polecamy. Pa! <laughs> Czekaj, łapki w górę.